Izabella Scorupco, dziewczyna Jamesa Bonda, lub jak kto woli, ukochana Jana Skrzetuskiego z filmu Ogniem i mieczem. Polska aktorka, którą kojarzy cały świat, mimo że jest już po pięćdziesiątce, dziś wygląda lepiej niż w swoich latach dwudziestych. Zobaczcie zdjęcia, to musi być pakt z samym diabłem. Spis treści, kim jest Izabella Scorupco, wszyscy mężowie Izabelli Scorupco, kim jest Izabella Scorupco? Izabella Scorupco, czy ją trzeba w ogóle przedstawiać? Ta urodzona czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. W Białymstoku polska aktorka jest znana tak w ojczyźnie, jak i za granicą. Jako jedyna zresztą Polka została ekranową dziewczyną kultowego szpiega, Jamesa Bonda, w filmie GoldenEye, Prot. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok przyp. Redaktor. Wcielała się również w postać Heleny Kurcewiczówny w filmie Ogniem i mieczem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, Alex we Władcach Ognia, dwa tysiące dwa, czy doktor Sara w Egzorcyście, początku, dwa tysiące cztery. Ciężka praca przełożyła się na słodkie owoce, jak choćby luksusowa willa za dwadzieścia cztery miliony złotych z widokiem na słynne Hollywood Hills. Choć jednak mogła wówczas przebierać w rolach i zrobić naprawdę spektakularną karierę w Hollywood, wolała co innego. Po roli w GoldenEye zostałam zasypana różnymi propozycjami, ale z niewielu z nich skorzystałam. Może nie umiałam, a może za bardzo mi nie zależało. Byłam wtedy skoncentrowana na swoim życiu prywatnym, zakochana, w ciąży. Poza tym nie jestem osobą, która za wszelką cenę chce zrobić karierę, nie ma we mnie agresji, chęci walki. Uwielbiam aktorstwo, ale nie będę robiła niczego wbrew sobie. Zagrałam w wielu filmach, wśród nich sporo było tawa. Kina akcji. Znudziło mnie to. Ile można latać z pistoletem? Mam ten komfort, że mogę kręcić jeden film rocznie.
Nie zabiegam o rolę, przestałam chodzić na castingi. Jeśli ktoś będzie chciał mnie zatrudnić, na pewno mnie znajdzie, mówiła przed laty Scorupco w wywiadzie dla magazynu Pani. Wszyscy mężowie Izabelli Scorupco, piękna aktorka trzykrotnie wychodziła za mąż. Pierwszy raz czternastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, a mężem został hokeista Mariusz Czerkawski. Ulubiona para polskich mediów doczekała się córki, Julii. Ta relacja nie przetrwała i rozwiedli się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Kolejnego męża aktorka poślubiła trzydziestego grudnia dwa tysiące trzeciego roku. Z amerykańskim P R-owcem Jeffreyem Raymondem ma syna Jacoba Martina, U R. dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące trzeciego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wyszła z przedsiębiorcę i szwedzkiego biznesmena, Karla Rosengrena. Para mieszka w Los Angeles. Izabella Scorupco, która czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku celebruje pięćdziesiąt cztery urodziny, wygląda, jakby podpisała pakt z diabłem na wieczną młodość. Mimo że powoli zbliża się do sześćdziesiątki, wygląda zupełnie jak w młodości. Zobaczcie zdjęcia, które publikujemy w galerii. Czy ona się w ogóle starzeje? My mamy wątpliwości.